Cześć wszystkim, przede mną mam ZTE Blade A34 i pozwólcie, że pokażę Wam, jak ustawić timer aparatu w tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia aparatu. Dobrze, a teraz jesteśmy w standardowym trybie zdjęć, więc otwórzmy ustawienia w prawym górnym rogu. Tutaj musimy wybrać czas odliczania, a mamy trzy opcje. Wyłączony, 3 i 10 sekund opóźnienia. Więc po prostu stuknij w opcję, którą chcesz użyć, wróć do aparatu i naciśnij przycisk migawki. A od teraz Twoje urządzenie będzie odliczać od 10 lub 3, w zależności od wybranej opcji, a po tym czasie po prostu zrobi zdjęcie. Możesz również wyłączyć timer, stuknij ikonę ustawienia, stuknij czas odliczania i wybierz opcję wyłączony. A od teraz Twoje urządzenie będzie robić zdjęcia zaraz po naciśnięciu przycisku migawki. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Proszę, naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.